Moda. Perswazja dobra czy zła? W niniejszej prezentacji zapoznamy się z techniką perswazji, jaką jest moda, oraz zastanowimy się nad pozytywnymi i negatywnymi wpływami modnych treści przekazywanych przez influencerów. Człowiek jest istotą społeczną. W innych ludziach szukamy m.in. przyjaźni, miłości, zrozumienia, wsparcia, poczucia bezpieczeństwa, wiedzy i akceptacji. Aby to osiągnąć, wywieramy wpływ na innych, ale też sami podlegamy wpływom. Wpływ możemy wywierać niejawnie, jest to wtedy manipulacja, oraz jawnie. Mówimy wtedy o perswazji, na której się teraz skupimy. Moda jako technika perswazji bazuje na ludzkiej skłonności do naśladowania tego, co powszechne, oraz chęci przynależności do określonej grupy społecznej. A przecież grupy społeczne są istotnym źródłem naszej tożsamości i poczucia własnej wartości. Moda może obejmować elementy stylu życia, sposobu zachowania, preferencji muzycznych czy sposobu wysławiania. Niekiedy przybiera formę masowego naśladownictwa bądź zamkniętej ekskluzywności. Technikę tę można wykorzystywać w dwojaki sposób. Poprzez prezentowanie treści nakłaniających do podążania za modą lub poprzez prezentowanie treści zniechęcających do podążania za nią. Trudno określić, w którym momencie mamy już do czynienia z modą i kiedy coś, co jest tylko popularne, staje się modne. Czy 100 naśladowców to już moda, czy dopiero 1000? Jest to technika bardzo często wykorzystywana w social mediach, szczególnie przez influencerów. Dzięki swojemu autorytetowi, atrakcyjności i dużym zasięgom są w stanie wykreować modę, która jest naśladowana przez ich obserwujących. Tak właśnie @yanek43 zainicjował na Instagramie akcję propagującą oddawanie krwi. Janek na swoim profilu publikuje treści o tematyce medycznej, treści humorystyczne, lecz dobitne, często bardzo kontrowersyjne. Najprawdopodobniej ta ogromna szczerość spowodowała, że dotarł do ponad 110 tysięcy obserwujących i dla większości z nich stał się autorytetem. Janek otwarcie i jasno pisze o problemie zbyt małych zapasów krwi. W lipcu 2021 roku pojawił się jego jeden z pierwszych postów na ten temat, z załączoną grafiką wykazującą stan danych grup krwi w danym mieście. Później, za każdym razem, gdy zapas krwi spadał poniżej minimum, wystarczało, że Janek wrzucał taką grafikę na swoje stories i obserwujący go ludzie ruszali do punktów krwiodawstwa. Skąd wiemy, że ruszali? Otóż większość osób wrzucała na swoje stories relacje z momentu oddawania krwi, oznaczając przy tym Janka. Janek właściwie za każdym razem starał się udostępnić te relacje na swoim stories. Tym samym utrzymywał łańcuszek szerzenia tej informacji. Nawet jeśli zasięgi osoby oddającej krew były niewielkie, to Janek podbijał zasięgi tej osoby. Przyznajmy, któż nie chciałby znaleźć się na głównym storiesu influencerów? Ty, oddając krew, możesz znaleźć się u Janka. Banalnie proste, a jak bardzo zachęcające do oddania krwi. To bez wątpienia jest pozytywny przykład wykorzystania tej techniki perswazyjnej, aby podążać za zdroworozsądkową modą.
Niestety, technika ta może być narzędziem służącym do propagowania bardzo niebezpiecznych treści. Jesienią 2022 roku masowo zaczęły pojawiać się posty i filmiki zachęcające do zbierania i spożywania muchomorów. Osoby podążające za tym trendem narażały się na bardzo poważne konsekwencje zdrowotne. Influencerzy przeciwni tym zachowaniom zaczęli wrzucać posty i podbijać zasięgi artykułów i informacji o szkodliwości takich poczynań. Ta natychmiastowa reakcja innych influencerów i mediów przyczyniła się do wyciszenia tego trendu. Bycie dobrym influencerem to nie tylko propagowanie swoich pomysłów, tworzenie nowej mody i zachęcanie do naśladownictwa. To także prezentowanie treści zniechęcających od podążania za niebezpieczną modą lansowaną przez osoby nieodpowiedzialne. Technika, jaką jest moda, bardzo często funkcjonuje w świecie mediów społecznościowych, które obecnie są jednym z ważniejszych źródeł kształtowania postaw w społeczeństwie. Z social mediów korzysta blisko 5 miliarda ludzi na całym świecie. Najbardziej aktywne są osoby w wieku 16-24 lata, które śledzą średnio 64 profile. Niewątpliwie ta grupa osób jest najbardziej narażona na uleganie różnym trendom modowym. Ponadto aż 74% Polaków, którzy śledzą przynajmniej jednego influencera, deklaruje podejmowanie za jego namową określonych działań. Nie da się bronić przed niebezpieczną modą bez stabilnej samooceny, bez ugruntowanego poczucia własnej wartości i bez wiary we własne możliwości. Dlatego uczmy siebie i nasze dzieci krytycznej oceny rzeczywistości, kwestionowania, pytania, wątpienia i ciekawości. Budujmy pewność siebie w nas samych i dzieciach. Uczmy się samodzielnie oceniać, wybierać i być tym samym niezależnym od opinii innych ludzi. Ale przede wszystkim weryfikujmy wszystkie informacje. Zaczynając od siebie, pokazujmy innym, że podążanie za modą, dostosowanie się do innych wprawdzie może zapewni aprobatę społeczną, ale kosztem utraty jakiejś części własnej tożsamości i poczucia wyjątkowości. Także nie znajdziemy odpowiedzi na pytanie, czy moda jako technika perswazji jest dobra czy zła, ponieważ wszystko zależy od tego, kto ją kreuje i od ciebie, czy ją naśladujesz.